W tamtym roku stworzyłaś na swoim kanale kanale
Kanalie! <laughs>
Bojomir i Wanda, Karola Kur, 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 Kur.
Kurpińskiego.
Platformą do, e, a, do promowania tak, młodych talentów, jednym słowem.
Dobra, wiesz co, ja tam, okej, gdzieś
Tak, z Marysią poznałyśmy się na studiach. A nie na studiach! Co ja gadam?
Chociaż, okej, jeszcze raz, żeby to jakoś fajnie zabrzmiało.
Ale do...
W filmie krótkometrażowym, który był realizowany przez twoją szkołę. Jak wyglądała twoja nauka do tekstu? Zobaczę, że jest tutaj ciemno. No jest... O, o, super! To też będzie w wpadce.
Co z tego, że tak pragnę cię, to ego.
O nie. Ej, wiesz co, dobra, najwyżej... <laughs> Ale pis. Ale a, a propos śpiewania, wystąpiłaś w Opolu.
Tak, wystąpiłam w Opolu.
Pamiętasz, właśnie, pamiętasz właśnie... Mogłabyś coś opowiedzieć?
Co mam pamiętać?
<laughs>
O Opolu. E, I Błaże <laughs> Błaże Serowa!
A propos, prom- a propos pomocy przy produkcji.
Mam syćkie mają, a ja nie mam. Patrz, nawet moja kamera mówi, że jest ta piosenka zanadto e, sprośna.
Podhala, opery plenerowe. Ty zaczynasz swój bie... Czekaj, sorry.
Realizowania się w ramach e, finansów.
E, ach, mogę jeszcze raz?